Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Keto Kuchni, a dzisiaj pokażę Wam, jak z najprostszych jajecznych naleśników zrobić najpyszniejsze śniadanie na świecie. Przepis skradziony od pani Meat Eat Love z Instagrama, zapraszam do niej tutaj, albo w opisie pojawi się nazwa konta instagramowego, a ja zapraszam Was do pysznych naleśników, pysznego śniadania. <clears throat> Oto gotowe, przepyszne danie, jajeczny tort, który jeszcze raz pokazuję, tak wygląda. Niesamowicie pachnie, niesamowicie smakuje. Żebyście nie narzekali, że coś robię, a potem tego nie próbuję.
Sztos. Na patelni go trzymamy pod przykryciem na maśle jeszcze tak długo, żeby ten ser w środku się rozpuścił. I mamy najlepsze śniadanie, jakie można sobie wyobrazić. Oczywiście <clears throat> nic nie stoi na przeszkodzie, aby tam do środka włożyć trochę papryki jalapeno, albo trochę zwykłej papryki, albo oliwek. A nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to posypać szczypiorkiem. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tam sobie włożyć co tylko lubicie i na co tylko macie ochotę. Nic również nie stoi na przeszkodzie, żeby te same naleśniki usmażyć na słodko i przełożyć je jakimiś łakociami. Moi drodzy, mam nadzieję, że przepis Wam się podoba. Jest prosty, szybki, tani i smaczny. Zapraszam do innych odcinków Keto Kuchni. Zapraszam do wspierania mojego kanału na platformie Patronite, do której link znajdziecie w opisie. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka, subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.